Cześć kochani, dzień dobry wszystkim. Tutaj Monika na kanale MoMA Tarot i Runy. Witam Was w czytaniu miesięcznym. Będziemy dzisiaj omawiać luty dwa tysiące dwudziesty szósty. Styczeń już za nami, bardzo, bardzo to leci. Pięknie Wam dziękuję za Waszą obecność na moim kanale. Pięknie Wam dziękuję za maile, za wiadomości, za kawki, za obecność na targach. Najbliższe odbywają się w Toruniu trzydziestego pierwszego stycznia i pierwszego lutego, czyli już w ten pierwszy weekend lutego. Do zobaczenia wszystkim tym osobom, które chciałyby się ze mną spotkać na żywo i w ten sposób skorzystać z czytania u mnie. Jeżeli nie możecie się pojawić, to zapraszam do czytań zdalnych w formie nagrania, opisu, rozmowy. Takie czytania są tak samo jakościowe. Nie kontaktujemy się przez fizyczną sferę tylko i wyłącznie. Zawsze, od zawsze kontaktujemy się przede wszystkim mentalnie. Wszyscy jesteśmy wibracją i nic nie szkodzi, że się nie widzimy. Czujemy się zawsze. Zapraszam również na mojego bloga. Tam za niedługo pojawi się nowy tekst, na którym już pracuję. I chciałabym Was też poinformować, że piętnastego lutego jestem w Warszawie na jednodniowym wydarzeniu ezoterycznym Ezofest w niedzielę. To wydarzenie ma miejsce w Pałacu Kultury i Nauki. To chyba tyle z mojej strony. Życzę Wam wszystkiego dobrego, wspaniałego miesiąca i przechodzimy do prognozy. Zodiakalne raki, czytanie dla Was na luty dwa tysiące dwudziesty szósty. Najpierw wylosuję runę na ten miesiąc dla Was. Zobaczymy, co mają Wam do przekazania. O, jak pięknie nordyccy bogowie. Runa Sowilo. Przepiękna energia, bo to jest energia sukcesu, pełni, zadowolenia, satysfakcji, mniejszych lub większych radości, być może poczęcia narodzin dziecka, bardzo dobrych kontaktów z dzieckiem, Również jest to runa spotkania kogoś wyjątkowego, czy to w sensie zawodowym, biznesowym, czy też osobistym. Może przynieść, przyprowadzić do, was, do waszego życia, postawić na waszej drodze niezwykłą osobę, niezwykłego mężczyznę, kogoś bardzo atrakcyjnego, przyciągającego, namiętnego, pięknego, być może też popularnego, rozpoznawanego, dobrze prosperującego i majętnego. Sowilo to sukces, zadowolenie, pewność siebie, spełnienie, zrealizowanie jakiegoś marzenia, projekt zakończony z sukcesem. To jest też runa mówiąca o tym, że nie boimy się pokazać siebie. Jesteśmy autentyczni, jesteśmy prawdziwi. Do głosu w tej runie dochodzi nasze wewnętrzne dziecko. Dużo słońca w lutym u Was. Dużo słońca. Zobaczymy teraz, co ma do powiedzenia. Bardzo piękna talia, cudowny prezent. Magical Hours Tarot, za który pięknie dziękuję. As monet, Król monet i Giermek monet. Dużo monet. Sukces zawodowy, sukces finansowy, inwestycja, która się zwraca, właściwie ulokowane pieniądze, nowa droga zawodowa, która otworzy przed Wami nowe możliwości, szybki awans, możliwości nauki, docenienie przez szefa, król monet, propozycja zawodowa czy też biznesowa, która będzie realizowana wedle Waszego planu, wedle tego, co i w jakim kierunku chcecie się rozwijać, ale jednocześnie będzie to również droga zawodowa, która będzie bardzo obfita w, zarówno w doświadczenia, w naukę, jak i w dobra materialne. Możliwa jest też inwestycja kogoś w Was. Król monet może tutaj symbolizować szefa, przełożonego, pracodawcę, który finansuje Wasze studia czy też szkolenie. Widzi Was potencjał i chce ten potencjał rozwinąć. Możliwy też jest zakup ziemi, zakup nieruchomości, inwestycja w nieruchomość czy też w lokal, który przyniesie pieniądze. Dochód pasywny się też w dużym stopniu tutaj pokazuje. Możliwy też jest sukces dziecka. Dobrze, zatem co w lutym u Was? Dziewięć kielichów. Słońce. Wow, ale cudny dla Was miesiąc. Rycerz kielichów. Myślę, że wiele, trójka buław, wiele zodiakalnych raków wejdzie w związek, kochankowie. Opowie się, zdecyduje się na daną osobę, na dany związek. Związki, które będą miały swój początek w lutym, będą bardzo karmiące, bardzo żyzne. Tutaj może być szybka decyzja o tym, żeby się pobrać, żeby założyć rodzinę, żeby stworzyć coś razem, stworzyć coś wspólnie, czy to dom, bo mamy kochanków, to jest karta zakupu nieruchomości, wspólnej inwestycji, bardzo kompatybilnych i spójnych planów, tak? Ta dwójka wspólnie decyduje o tym, co dalej i przede wszystkim jest zdecydowana na dany krok, odważny krok, ale to jest krok, który wiedzie Was do szczęścia, do pełni, do zadowolenia. W stałych związkach może być tutaj jak najbardziej na przykład pomysł o wspólnej inwestycji, doczekanie się wspólnego domu, mieszkania, zakup ziemi również jak najbardziej, wspólnego biznesu również. Ten biznes jest nieograniczony, mamy kartę świata. To może być biznes międzynarodowy, to może być założenie, założenie firmy, która będzie przez wiele lat świetnie prosperować. To jest biznes, biznes niszowy, który wypełnia jakiś brak na rynku.
Tu jest też doczekanie się upragnionego dziecka. Dziecko może być dosłowne, czyli ciąża, czyli narodziny dziecka. Prawdopodobnie będzie to chłopiec, wnioskując z tych kart. Mogą być też bliźnięta, czyli ciąża mnoga. Natomiast może być tym dzieckiem również właśnie jakiś wspólny projekt z kimś, wspólne przedsięwzięcie, inwestycja w ziemię, inwestycja w złoto, inwestycja międzynarodowa, która będzie zwracać się przez kolejne lata, będzie Was zasilać przez kolejne lata. Rozwijacie skrzydła, otwieracie się na nowe możliwości. Waszym partnerem, partnerką życiowym czy też biznesowym może być osoba, która reprezentuje inną narodowość, inną kulturę, inny sposób ekspresji. To poszerza Wasze horyzonty, to daje Wam poczucie bezpieczeństwa, to uwalnia Was od trosk, to otwiera nową jakość Was. Bardzo piękne karty, bardzo piękny miesiąc. Nie ograniczajcie się w marzeniach. Bądźcie ambitne, bądźcie ciekawe, uczcie się nowych rzeczy. Podróżujcie, bo tutaj jak najbardziej pokazane są podróże, gdzie na swojej drodze możecie spotkać swojego partnera życiowego. Otwierajcie drzwi, które dotąd były zamknięte. Bądźcie pewne siebie. Miejcie też jasno określony cel, bo trójka buław to jest karta brama, mówiąca o tym, żeby wiedzieć, czego chce, bo to jak najbardziej ma szansę zrealizować się w tym miesiącu. Absolutnie cudowne czytanie, cudowne perspektywy. Nie umniejszajcie sobie, mierzcie wysoko, bądźcie ambitne i kroczcie ku spełnieniu. Wszystkiego dobrego, moi drodzy.